Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Charlie. Gramy sobie po raz kolejny w Fallout Shelter. Wchodzimy do naszej krypty dziewięćset czterdzieści siedem. Tajemnicze? Nie za bardzo. Um, Okej. Ogólnie słuchajcie, ja mam teraz remont, przechodzę remont. Siedzę tak ściśnięty, ale nagrywam to dla was, także zostawcie może łapeczkę jakąś za poświęcenie. Co my tu mamy? Mhm. Aha, czyli mamy um, Pregnant Dweller, czyli mamy um, kobietę w ciąży, która urodziła nam... Dobra, y, Terry Wilson, na razie niech będzie. Na razie niech będzie Terry Wilson. Jak macie jakieś fajne imionka, to dawajcie znać. Z chęcią je um, tutaj powpisuję. Będziemy mieć naszą spersonalizowaną kryptę. Prawie jak krypta siedemset trzynaście. No tak, przecież mogłem kryptę siedemset trzynaście jak w Harrym Potterze stworzyć. Teraz już za późno. Medbay. Yy, stać mnie na to, prawda? To zbudujemy to. Ale, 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 ale. Nie, nie zbudujemy tego. Potrzeba rozszerzyć windę. Potrzeba rozszerzyć windę. Ym, budowanie. Elevator, build. Yy, a jak to się tutaj usuwało? sto pięćdziesiąt kosztuje. No dobra. Usuniemy. Robimy elevator, build, cyk. I teraz mnie chyba nie stać na medbaya, co? Nie stać mnie, czterysta. Ale to nie ma problemu. Yy, zobaczmy. czternaście ludzi. Yy, o. O. To Dorothy umarła i miała dużo hajsu. Miała ciekawe rzeczy, ale czy mi się to... A, tam! Recall, chodź, wróć do mnie. Wróć do mnie, kobito. Nie mam tych buteleczek, także no niestety nie poradzę sobie z przyzwaniem jej od razu. Um, dobra, mam jedną skrzyneczkę. Unlockujemy ją. Wiem, że tam jest problem chyba z energią. Zaraz się tym zajmiemy. Teddy bear, nie mam pojęcia, po co to jest. O, i to jest coś super. Ja takie rzeczy uwielbiam. Hajs, bardzo dobrze. Żarełko, dajcie energię. Albo kogoś takiego z gigantyczną charyzmą. Dobra, ym, to jesteś ty, tak? Nie, to jest jakiś noob. To jest jakiś nubek. Nubek, ym, ja tylko wybuduję to na szybko. Medbay, build, cyk. Yy, tutaj potrzeba inteligencji. Ty masz inteligencji tyle co nic, koleżko, tyle co nic. Um, jesteś kobietą? Chyba facetem. Level dziesięć. Uwielbiam takie coś. Uwielbiam takie coś. Um, um, tutaj proszę cię. Charyzma siedem.
A ty... Yy, dobra, jak już się otwiera ta krypta, to też tu wejść. Um, dobra. To jest nasza elektrownia. Ona ma poziom drugi. Zrobimy rush. Czy nie zrobimy jeszcze moment. Yy, to wymaga siły, prawda? To wymaga siły, w związku z czym tobie będziemy musieli zdjąć to i dać to. Będziemy mieć na maksa, na maksa e, siły. Um, gdzie jest teraz... Um, hmm, gdzie jest teraz ten ubiór? Właśnie, to mi jest potrzebne. Tak jest. Czy, czy ja mogę cię wyposażyć w to? Au, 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 au. E... Kurczę, nie wiem, czemu nie mogę jej wyposażyć. Coś źle robię. Albo czegoś nie robię. Chyba że nie każdy może, bo to jest na przykład dla facetów. Shi, to by miało sens. Dobra. Um, potrzebujemy to rozbudować. I... Oj. Science Lab mogę. Fajnie. Bardzo fajnie. Potrzebujemy to rozbudować. Power Generator. Cyk. Yy... Czy ten Power Generator się nie rozbudowuje? Nie czaję. Huh. To dziwne. Um, zraszujemy. Nie, nie zraszujemy. Um, tutaj był gościu, to byłeś ty. Dobra. Będziesz tu pracował, no nie mam dla ciebie... Chodź tu. Będziesz tu pracował, nie mam dla ciebie żadnej innej roli. Tam się dzieci tworzą, tu mamy level up, dobra. Tutaj jest jeszcze medbay. Czy my mamy więcej ludzi, którzy, ym, którzy mogą coś tutaj zrobić? Mam nadzieję, że mam. Tutaj powraca ktoś. Ty jesteś dead, a byłeś exploring. Nic nie przyniosłeś. Jesteś beznadziejny. Remove. Okej. Nie potrzebujemy takich osób. Mm, troszkę szkoda. Aha, za godzinę przyjdzie, co? No dobra. Za godzinę to za godzinę. Eee, Okej, ja tu potrzebuję energię, także ruszyć tyłeczki chciałbym, żebyście. Ojej, dziesięć minut. Hmm. Daj robić mnie tych dzieci. Yy, tutaj jest, są trzy osoby chyba. Tu są dwie. Yy, Okej, jest energia, dobra, mamy energię. Dobra, mamy jedzonko. Cały czas tej energii nie mam, no kurde. Co za... Co za ludzie. Tutaj dwa na dwa. Czemu to się nie, pos- nie poszerzyło? Nie rozumiem. Co jest zrąbałem? Powinna być większa elektrownia. Hmm. Ach, wiem, bo tu musi być poziom drugi, jestem głupi. Dobra. Eee, poziom drugi ile kosztuje? Tak jest, dobra. Cyk, proszę bardzo.
Rush. Activate. Mam nadzieję, że nie będzie problemu. Fuck. Yy, dobra. Mhm, mhm. Dobra, brońcie się. Ty jesteś spoko, to dostaniesz to. Patrzcie, on ich wytnie. Pięknie. Dawaj, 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 dawaj go. Dobra. Okej. Przyjmiemy to. I proszę mi zrobić energię porządną. O Jezu, czterdzieści dwa procent, że wyjdzie incydent. Tak jest! Success! Dobra. Teraz już chyba powinniśmy dać sobie radę. Um, nic na razie ciekawego się nie dzieje. Jakie mamy zadowolenie? Zadowolenie jest dosyć spoko, siedemdziesiąt dziewięć procent. Ludzie są zadowoleni. Ci tutaj tańcują. Czy tobie daje coś? To, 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 to. Nie, ale na razie nie będziesz, nie będziesz się przebierać w nic. Mm, Okej. Tutaj nic nie ma. Nikogo tu nie ma w medbayu i tu jest potrzebna inteligencja. Inteligencja. Yy, to jest water treatment. Wiesz co, ty mi się tam przydasz. Chyba tak. Chyba tak zrobimy. Water, watera mamy pod dostatkiem. A ty musisz tutaj yy, w medbayu pracować. Ktoś musi te stimpaki nam robić, nie? Nie może tak być, że nie będą robione stimpaki. Okej, dobra, no i wygląda to dosyć legitnie. Co ja mogę teraz nowego wybudować tak swoją drogą? Science Lab. Aha, Radawaye będą produkować. Czyli będzie idealnie po drugiej stronie. Będzie to po prostu idealnie zrobione, że tu będą Radawaye, tu będą stimpaki. Podoba mi się to. O, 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 o. Hajsik. Hajsik nam przybył. Dobra. Um, na tę chwilę, czy ja mogę dostać? Nie mam. Nie mam niestety żadnej skrzyneczki. A chciałbym. No nic. Trudno się mówi. piętnaście osób. Ten jest Childem. Jesse jest tutaj. Um, mogę jakoś według tego... No mogę. Super, living quarters. Dobra. Zadowolenie? Co ty niezadowolony jesteś? Jesteś rozpłodowcem. Znaczy no inne rzeczy też ma fajne w sumie, ale na razie niech rozpładnia. Dobra, tu mamy cyk. Rozpładnia to to znaczy?
Ile tutaj zostało czasu? Minuta. Mm. To jest tak na styk, rzekłbym. Potrzebuję więcej ludzi. Znacznie, znacznie, znacznie więcej ludzi potrzeba. Ty, kiedy ty się dorośniesz? O Jezus, jeszcze dużo czasu. Jeszcze dużo, dużo czasu. E, wiecie co? W związku z tym moim brzydkim remontem, ja będę musiał kończyć ten odcinek. Przepraszam, że taki krótki. Zostawcie łapkę w górę. E, subskrybujcie i piszcie komentarze. Ja będę z wami rozmawiać. A tymczasem do zobaczenia. Hej!